Dobra, uciekliśmy im. <sighs> Tak to nie może wyglądać. Tak, w końcu was odnalazłem. Gdzie wy byliście? Nagle tu przyszliście. Po co? Ja sobie byłem na wakacjach, akurat wracałem. Ja gdzieś, nie wiem, wypadłem. No, my uciekaliśmy przed Witherstormem. Jeszcze cię nie było w ogóle w tym sezonie. A, tak, sorry, sorry, że nie występowałem. O! Pomidor! Siema, czemu jesteś tak potargany? Pomidor, ty żyjesz? Jakim cudem? Przecież on cię zjadł. Nie do końca. Jestem chory bardzo. Ech. Mogę z wami iść. Raczej mogę wam pomóc odnaleźć składniki do tej bomby. O. O. Nie, jest git, jest git wszystko. O. Myślicie, że wszystko z nim ok? No właśnie coś podejrzewam, że nie. Ja coś też. I nikt nie wierzy w to. W ogóle... Wszyscy zostaną bohaterami dzisiaj. Wszyscy będą współpracować. Musimy jedynie znaleźć kogoś, kto nam pomoże. Jest taka jedna osoba stworzona z tego emeralda, co pokonaliście Shin Sonika. I też tego Sea Eatera, bo za pomocą też emeralda tego pokonaliście Sea Eatera i za pomocą też innego emeralda. W ogóle kto ma ten emerald? Ja mam. Zabrałem go na wakacje i go zgubiłem. Ej, co to jest? Co to jest? To są bloki z Minecrafta. Ale super. Możecie go znaleźć tam. Idźcie tam. Będę wam mówił. Mam telefon. Dzwońcie do mnie, jak coś będzie nie tak, albo coś wykonacie już. Dobra, to lecimy tam, znaleźć go. Woohoo! Wow, wow, wow.
Au, ała, ała, moja noga. A, ała, a. Ej, widzę go! Ti, ta, ti, ta, ti, ta, ti, ta, ti, ta. Brrr, ała, a. Kiedy ja ostatnio jadłem, nie pamiętam już. Jeju, chyba ktoś tu wzywa pomoc, nie wiem, idę sobie. O! A, kto ty jesteś? Jestem Melon. Podobno znasz Witherstorma i nam pomożesz. Kto go stworzył? Ej, jabłuszko. Który to? <laughs> To ten, co tam lata z tyłu. Nie, tylko nie ja, proszę, nie. Jabłuszko, czy ty wiesz, co stworzyłeś? Nie. Stworzyłeś potwora, który jest mała szansa, że go da się pokonać. Trzeba stworzyć bombę. A do tego potrzebne jest TNT. Bye bye, ja idę sobie na koniec mapy. Dobra. Czy wy wiecie, kim ja jestem? Nie. Dobra, posłuchajcie. O, jesteś twórcą Dominik Błyskowy. Nie ma mnie tu. Chodź tu, złapię cię. Nie, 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 nie łap mnie, proszę, nie. Nie, nie, złapałeś mnie. A, zostaw mnie. A. A. Dobra. Chciałem przeprosić widzów, że było cięcie i nie zauważyłem. Ogólnie to, <laughs> sorry, film trochę nie wyszedł, bo zrobiłem cięcie i połowa filmu nie ma. Nie ma połowy filmu.
No, tak. Niestety. Niestety nie ma połowy filmu. Tak. Dobra, ale mniejsza. Jestem stworzonym człowiekiem z Emeralda i idziemy szukać z TNT. Bo to jest TNT, to nawet nie przypomina TNT. Tak, to jest TNT z Minecrafta. Lecimy. Lecimy po Gunpowder. Ciekawe, czy się zrespawni tak po prostu. Niemożliwe. Niemożliwe, że się zrespawni tak po prostu. No to niemożliwe. Chcieliście, to macie! Woohoo! Ile tego potrzeba? Chyba tyle. Pyk. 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 Nie lodówka. Nie. <laughs> Dobra, macie tego tyle. Teraz wystarczy to zrobić. Kto to jest? O nie, jak on tu mógł być? Przyleść, ale czemu on jest tak wielki? Haha, teraz mi nikt nie ucieknie. Ha, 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 ha. Mam więcej macek. On urósł? Myślałem, że to ostateczna forma. Mówiłem, że to nie ostateczna. Nie słuchałeś mnie, czy co? O, nieważne. Idę, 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 idę. Lecimy! Szybko kraftujemy! A, wciąga mnie! A! Szybko, trzeba cię uratować! Wciągamy cię! Nie! A! A! Ciągnę, ciągnę! A! A! Nie czas na kraftowanie, lecimy! Niedługo mi te macki urosną. I będę miał większy. Będę większy.
Nie. Ten, a, wi. A, ten, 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 ten. Ej! Niech oni sobie uciekają. Ja i tak ich kiedyś pokonam. Jestem już tak potężny, zaraz będę największy. Ha, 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 ha.